Dwa tysiące kilometrów samolotem.
Do Unident Union żaden problem.
Razem działamy, razem będziemy się uśmiechały. <laughs> Wspieramy się, wspieramy się. Ja ją wspieram, ona mnie. Razem lecimy, razem dojeżdżamy, e, razem trwamy w bólu, razem się trzymamy za rękę, jak będzie trzeba. Także, także damy radę, damy.
A kto wpadł na ten pomysł, że akurat tutaj i...
Mama. <laughs> Mama.
Nie no, mama, mama. Ja szukałam kliniki właśnie gdzieś, gdzie mogłabym tak naprawdę wszystko zrobić w jednym miejscu.
Przede wszystkim doradziłam konsultacyjny piątek. Mówię, jedź do doktor Moniki, ja już byłam, zapisz się i zobaczysz, co ci powie, co doradzi, tak? Przede wszystkim to, co ja podkreślam, holistyczne podejście, tak? Że nie tylko leczenie, ale leczenie od wewnątrz. A to jest bardzo ważne w dzisiejszych czasach.
Nie miałam pomysłu, od czego zacząć, nie wiedziałam w ogóle, gdzie zacząć, więc ten konsultacyjny piątek bardzo mi pomógł. Dowiedziałam się wszystkiego, co chciałam.
To była ogromna motywacja. Ja obserwuję klinikę już na social media, przede wszystkim na Instagramie, no około roku, dobry rok. Także widzę wszystkie me- metamorfozy, jakie są zrobione w klinice. Jest to niesamowite, naprawdę. Ja wiem, że to wymaga czasu, ja wiem, że to wymaga poświęcenia, no ale czego nie ma bez wysiłku. Zawsze musi być wysiłek do sukcesu.